Witajcie kochani, jak mieć własne koleusy za darmo albo bardzo dużo koleusów za darmo. Mam, słuchajcie, 4 takie tace oraz zobaczcie tutaj piękne okazy koleusów, które zachwycają mnie. I teraz właśnie uprawiam te koleusy oprócz ogródka po to, żeby mieć dla Was najpiękniejsze rośliny na wymianę. Koleusy można rozmnażać z nasion albo z sadzonek. Rozmnażanie z sadzonek jest o wiele prostsze. Tutaj zobaczcie, są już pędy, które przekształcą się w nasiona. Tu będą nasiona, ale ja nie chcę, żeby ten koleus miał nasiona. Zostawiłam to tylko dlatego, żeby Wam pokazać, że również można te bardzo, bardzo malutkie, malutenieczkie nasionka pobrać, kiedy kwiatki przekwitną, kiedy ten pęd zrobi się taki brązowawy, wysuszony. Natomiast jeżeli koleus będzie miał nasiona, to będzie to kosztem jego piękna. Dlatego też ja nie rozmnażam koleusów z nasion, tylko właśnie z sadzonek. I te pędy, zobaczcie, one tu takie są pięknie, mają listki wspaniale wybarwione, więc utnę niestety tutaj przy nasadzie, żeby nie prowokować koleusa do wydawania nasion, tylko żeby pobudzić wzrost tych pięknych, cudownych liści. Koleusy zwykle uprawiane są w domach jako roślinki doniczkowe, ale przecież mogą być roślinami, które uprawiamy w ogrodzie. I teraz zobaczcie na przykład taka sytuacja, kiedy wyhodowaliśmy piękne koleusy w domu, a w grządkach jeszcze nie ma kwiatów i nagle w grządkach pojawiają się kwiaty, pojawiają się koleusy, te piękne piękności w zasadzie ogrodowe, które uprawialiśmy, które wyhodowaliśmy w domu. Wszystkie te koleusy, tak jak nie wiem, czy już mówiłam, wysiałam z nasionek. Są tutaj bardzo, bardzo różne odmiany koleusów i teraz mam ich dużo, ale wybieram z tych koleusów rośliny mateczne po to, żeby właśnie je rozmnażać i bardzo podoba mi się ten koleus, to jest Magma Exhibition, piękny, ma takie właśnie delikatne jakby paciorki na obrzeżach liści, czy ten koleus, który się nazywa Magical Gold, no zresztą wszystkie są piękne. Cały czas poszukuję jednak koleusa, który by był powalający wyglądem. Jeszcze na takiego nie trafiłam.
Jak teraz możemy rozmnażać koleusy, bo to też nie chodzi o to, żeby mieć w domu czy w ogrodzie nieprawdopodobną liczbę tych kwiatów, ale zobaczcie, że to jest na przykład cudowny prezent, dlatego że możemy zrobić na przykład taką kompozycję koleusy z trawami, to by ładnie wyglądało. Tutaj akurat mam trawę cytrynową, ale są piękniejsze trawy, prawda? Albo na przykład koleusy, które tutaj miałyby u podstawy na przykład jakieś zielone rośliny płożące, albo nawet z kwiatkami, to wyglądałoby naprawdę, naprawdę przepięknie. Koleusy też są takimi roślinami wdzięcznymi, to znaczy, że gdyby zdarzyło się nam zapomnieć, na przykład mamy koleusy w ogrodzie i zdarzyłoby się nam zapomnieć je podlewać i one tak, wiecie, troszeczkę by klapły, to możemy po prostu uciąć, powiedzmy w tym miejscu i one za kilkanaście dni się odrodzą. Rosną naprawdę bardzo, bardzo szybko. Są niektóre koleusy takie, które kochają słońce i wytrzymują na słońcu cały dzień, a są takie, które lubią półcień. Te moje mają słońce do południa, gdzieś powiedzmy do godziny 13, a potem już są w takim półcieniu i im to bardzo, bardzo dobrze robi. Jeżeli chcemy mieć więcej koleusów, to możemy, tak jak mówię, pobierać te sadzoneczki. Ja sobie teraz właśnie tutaj, tak żeby to Wam, kochani, pokazać, jak to się robi, bardzo, bardzo prosto, wezmę sobie może taki pęd, taką sadzoneczkę, który, kochanie, rozmnożyć?
Wiesz co, mi się podoba bardzo ten.
Ten Ci się podoba. Dobrze, to możemy mieć tego więcej. To teraz utnę, tylko czekaj, zaraz się zastanowię, bo on tu ma same liście.
Również ten jest piękny. Zresztą one wszystkie są piękne.
Tak, na tym mi bardzo, bardzo zależy. Zobaczę, może ten będzie miał lepszy pęd do rozmnożenia. Ten jeszcze nie ma. A ten, zobacz, też jest przepiękny, tak? Bo to jest też ten Magical Gold. I pomimo tego, że kilka jest takich roślin tego samego gatunku, to każda z nich jest inna. I ten właśnie rozmnożyłam na tamtą sadzonkę. Najlepiej, żeby to było tak do 10 centymetrów, ale może rzeczywiście wezmę. O, mam tutaj sadzoneczkę, czyli zobaczcie, to musi być taki kawałek łodyżki, nie liść, tylko łodyżka, który ma parę liści, bo będziemy ciąć pod nasadą liści, pod węzłem liściowym tu w tym miejscu i który musi mieć też listki do góry, dlatego że musi mieć możliwość życia, prawda, prowadzenia fotosyntezy.
To poczekaj.
Więc obcinamy i to jest Sadzonka do rozmnożenia. I teraz możemy zrobić dwie rzeczy z tą sadzonką, bo oczywiście zawsze obcinamy te listki, dlatego że tu, w tym miejscu właśnie, gdzie jest węzeł liści, tutaj nam koleus wypuści korzonki, tak jak to się stało, zobaczcie, w tym miejscu. Tu widać, że były liście i teraz jest bardzo dużo pięknych korzonków. Podobnie tu też w miejscu, gdzie był węzeł, tu kolejny węzeł, więc w tym miejscu koleus wypuszcza pierwsze korzenie. I teraz, ze względu na to, że mam taką troszeczkę przesuszoną ziemię, ziemia warto, żeby zawsze była dobra do naszych kwiatów, to jest oczywiste, prawda? A my korzystamy z ziemi zrobionej przez dżdżownicę, to po prostu mogę albo włożyć taką sadzonkę do wody i poczekać kilkanaście dni na tego typu listki, na tego typu korzonki i włożyć sadzonkę do gleby, albo mogę od razu włożyć taką sadzonkę do gleby, jeszcze bez korzeni. I to też za kilka dni się ukorzeni. Ale zaleca się, żeby przed włożeniem do gleby dotknąć, zanurzyć końcówkę w cynamonie, dlatego że cynamon ma takie właściwości antygrzybicze, czyli zapobiega gniciu. Tylko muszę sobie jeszcze wziąć jakieś narzędzie, żeby zrobić otwór w glebie. I po prostu wkładamy do gleby. Ja zawsze też jeszcze tutaj wlewam porcję wody, żeby dobrze gleba oblepiła nasionka. Co ja mówię? Żeby dobrze gleba oblepiła korzenie.
Sadzonka.
Korzenie, które tutaj będą lub są, gdy wybiorę taką sadzonkę już z korzeniami. I teraz jeszcze więcej wody i w zasadzie to jest gotowe. Druga sadzoneczka, też wlewam wody. Wodę w zasadzie wlewam do tego otworu, do tej dziury, w której sadzę sadzonkę w ogrodzie też. To już jest taka moja standardowa, można by powiedzieć, rutyna. I wezmę tego koleusa, który na przykład ma mniej troszeczkę listków, a ma piękne korzenie.
I to już jest gotowe. I teraz oczywiście taka sadzoneczka potrzebuje światła, więc musi być w jasnym miejscu, ale nie na bardzo mocnym, bezpośrednim słońcu, przez kilka dni przynajmniej. I musi mieć nieustająco wilgotno, stale wilgotno.
To są chyba jedyne kwiaty, które uprawiasz, które spełniają tylko jedną funkcję, że są ładne.
Jedną funkcję, że są piękne, prawda?
Tak.
Tak, dlatego że ja w ogóle nie przepadam za takimi roślinami, jak chociażby tutaj jeszcze do niedawna była róża i po prostu różę wydałam swojej siostrze, bo ja takich kwiatów nie lubię, takich kwiatów ozdobnych.
No ale róże też mają więcej funkcji.
Tak, to prawda, bo na przykład chociażby zbieramy płatki róż na herbatkę, ale no to może nie był dobry pomysł. W każdym bądź razie róża, która jest małą różą i ma na razie jeszcze powiedzmy 20 kwiatków, to dla mnie takiej funkcji nie spełnia, bo ma za mało tych płatków, żeby można było jeszcze coś z tymi płatkami zrobić. To wydałam. I sama z siebie nie kupuję takich kwiatów, ani też ich nie wysiewam. Ale koleusy akurat dostałam podczas wymiany nasion w zeszłym roku i roślinek i rzeczywiście mnie te kwiaty zachwyciły. I tak widzę, że kiedy ktoś tutaj do nas przychodzi, to te koleusy się też bardzo podobają. A wiecie, kochani, że my promujemy na przykład obdarowywanie innych prezentami niestandardowymi, prezentami, które albo zostały samodzielnie zrobione przez nas w całości, albo jakaś część, jak chociażby przetwory na przykład, to taki właśnie prezent złożony z pięknych koleusów, na przykład zobaczcie takie dwie sadzoneczki, czy już większe chociażby te kwiaty, mogą być naprawdę wspaniałym podarunkiem dla kogoś. Nawet jeżeli nie lubi kwiatów, nawet jeżeli wcześniej ich nie hodował w swoim mieszkaniu na przykład, to dlaczego nie miałby zacząć właśnie z takimi pięknymi roślinami? Koleusy, ja będę sadzić koleusy w grządce, natomiast one oczywiście nie są roślinami zimującymi w naszym klimacie, dlatego trzeba je będzie przynieść do domu i można będzie po prostu je wykopać, przyciąć i to będą dla nas rośliny mateczne na przyszły rok. Czyli koleusy są takimi roślinami, które nieustająco mogą być odradzane I których możemy mieć bardzo, bardzo dużo. A teraz zobaczcie, kochani, gdybyśmy na przykład zrobili takie połączenie.
Mhm.
Prawda? To wygląda naprawdę przepięknie. Dlatego właśnie tak mnie to zachwyciło, bo można te kwiaty naprawdę pięknie komponować.
A jak wysokie one rosną?
Oj, one mogą urosnąć bardzo wysokie. W zasadzie zobacz, one są w dużej mierze nasadzonki i też są troszeczkę stłoczone, bo one nie dość, że rosną wysokie, to też bardzo mocno się krzewią. Czyli zobacz, tu każda z tych części będzie rosła w taki bardzo duży kwiat. Widzę, że tutaj muszę usunąć pędy nasienne. I tak właśnie trzeba, kochani, robić, że jeżeli zależy nam na tym, żeby były piękne kwiaty, bardzo ładnie wybarwione, to systematycznie trzeba będzie obcinać te zaczątki nasion. A jeżeli właśnie chcemy, żeby koleusy się pięknie krzewiły, nie tylko wysoko rosły, no to trzeba właśnie obcinać te wierzchołki. Tutaj też już się będzie robił pęd nasienny, tutaj podobnie.
Czyli jak wysokie one mogą być? Metr, 2 metry?
One mogą urosnąć nawet do 1,5 metra, nawet do 2 metrów, tylko trzeba je oczywiście zabezpieczyć przed wiatrem. No i trzeba mieć tyle miejsca, prawda? Zwykle w domach aż tak długich koleusów się nie trzyma, bo one zajmowałyby bardzo dużo miejsca, chyba że ktoś jest takim prawdziwym wielbicielem koleusów. Ale przyznacie, kochani, że to są naprawdę piękne kwiaty. I teraz może nie ma czasu za dużo na to, żeby pielęgnować kwiaty domowe, bo jest mnóstwo pracy w tak zwanym polu, ale później, kiedy nie będzie już ogrodu, kiedy przyjdzie zima, to koleusy będą nie tylko wspaniałym prezentem, na przykład na święta dla kogoś, ale również dadzą nam tę namiastkę pracy w ogrodzie. Więc kochani, koleusy jak najbardziej mogą być w ogrodzie. Można je samemu rozmnażać bardzo prosto. Można, będąc u kogoś, poprosić o jakąś taką, o taki pęd, który potem rozmnożymy. I jeszcze co jest bardzo ciekawego w koleusach, że mamy tylko pewien procent gwarancji, że ta sadzoneczka, którą tutaj włożyliśmy, będzie dokładnie taka sama jak roślina mateczna, bo w zasadzie nie ma dwóch takich samych koleusów i to może jest też i zachwycające. Więc kochani, polecam Wam serdecznie zainteresowanie się koleusami, rozmnażanie ich, robienie pięknych kompozycji, obdarowywanie bliskich właśnie tymi pięknymi kwiatami.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay.
World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.